Ha, ha, ha. Do you have any scissors?
Yes? Scissors?
Yes.
Oh, I got you.
Także będziemy mieć to do SIM card. Do Polski pojedzie, to będzie miał fajną kartę za darmochę. Zaraz podłącza, będziemy sprawdzali wszystko.
If you have a card in back,
I będzie gotowy Samsung Galaxy 6.
have your card back? I have a card back. Debit card Debit card down there.
Piątka.
You have a lot of contact?
Włączony.
You have a lot of contact?
Yeah.
700?
No zobaczymy później, co to będzie. Się powłączać. Znowu wystają tutaj aparaty. Wejście na SIM card.
Did you go back?
Także zaraz zobaczymy z kolegą.
Oh, yeah, nie rozumiem.
Kolega mówi po polsku, po angielsku, także zaraz na Facebooka go puścimy.
Aha. Jeśli ja nie wiem, czy to
Looks like an iPhone, <laughs> right? Yeah, the speakers in the back. Very nice. No dobra, kupiłem tego Samsunga Galaxy 6. Jadę młodemu to zawieźć. Także dużo nie będzie czasu na to patrzeć. Tam parę filmików puściłem, zrobiłem. Nie jest to źle, nie jest to źle, nie wygląda to źle. Chyba żebym sobie odwrotnie to otworzył. No piękny telefonik i zgrabniejszy jest. Szkoda, że wam nie mogę pokazać do iPhone'a. O, tak będzie widać. Tak, iPhone 6. Jezus. No to jest mniejszy, bo to jest 5.1, a iPhone 6 ma 5.5, zdaje się, plus. Także. Jedziemy gościowi zawieźć. Czekamy na Adriana, nie wiem, czy mi się uda go znaleźć w szkole i dać mu telefona. No to na razie.